Miesiąca, żeby tej wierności dopełnić, odbędzie się, ale odbędzie się w takim trybie szybkim, to znaczy z piątku na sobotę, ja przynajmniej jak Pan Bóg da, udam się stąd do Olsztyna i po odbyciu pielgrzymki wieczór w nocy będę wracać. Jest możliwe, że w niedzielę mszę świętą odprawię nie o 7:30, tylko później, to jeszcze bym wiernym tutaj powiedział. Także kto by się chciał udać, to żeby wiedzieć, że wyjazd byłby z piątku na sobotę, sobotę w nocy, msza święta, tak jak to zwykle czynimy, czyli jutro by była rano, w sobotę o 2:00 w nocy po mszy świętej wyjazd i powrót byłby po pielgrzymce, żeby w niedzielę być tutaj. Jeszcze do pielgrzymki tej, daj Boże, przyjdzie nam dane pójść, takie spostrzeżenia. Ktoś tutaj z czcigodnych wiernych, kto zmaga się z decyzją pójścia, znaczy właściwie nie zmaga się, bo zakomunikował nam, że nie idzie w pielgrzymce, podając powód utratę zaufania do kapłana, przybył w ostatnie dni. Wczoraj? Przedwczoraj. Akurat był czas obiadu. Ja przynajmniej poszczę na sposób, że pościłem od mięsa i jadłem raz dziennie. Tego się też trzymam przez te dni. W każdym razie ktoś przybył tutaj, czcigodny, wierny przybył. Mówi, dobrze, że jest. Dobrze jest pościć. Dobrze jest pościć. Dobrze jest pościć. Dobrze jest pościć. Powstrzymać się. Także takie spostrzeżenie moje jest, że to nawet trudno by nazwać, że jesteśmy jako dzieci. To jest jakaś przypadłość duszy, taka ślepota, tak jakby być malarzem i nie widzieć rzeczywistości. To co malować? No coś siebie się tam wydobędzie. Człowiek coś w środku ma. No. Jakieś zwidy ma.
Jakaś wielka ociężałość duszy. Wielka ociężałość duszy. Ten rodzaj złych duchów wyrzuca się modlitwą i postem. Dobrze jest pościć. A jeszcze też czcigodni wierni mogli usłyszeć od miłego gościa, który tutaj nas odwiedzał, że mamy dwóch księży Michałów. Nic o tym nie wiem, że nas było dwóch. Także o żadnej schizofrenii para jakiejś tam swojej nie wie. Więc jest trudność postrzegania słowa kapłana, który do wiernych mówi tak, jak mówi tutaj od ambony, i kapłana, który będąc jak każdy z nas człowiekiem, ma swoje słabości, ze swoimi słabościami, grzechami przychodzi się mierzyć. W związku z tym też ma odpowiedni stosunek do słabości i grzechów bliźnich, kiedy przyjdzie się z nimi zmierzyć konkretnie w rzeczywistości. I to była kiedyś normalna praktyka, którą w Kościele wierni znali, że ksiądz od ambony grzmiał, napominając grzech, natomiast działając w konfesjonale, a to się też przekłada na codzienny stosunek do człowieka, do wiernego, zawsze miał dla wiernego w jakiś sposób zrozumienie jego stanu, po ludzku, ludzkiej Bożej strony, od Bożej ludzkiej. I nikt tego nie określał jako schizofrenia, tylko jako dobro, które jest w katolikach, którego nie mają inni. Więc mamy też dorobek życia, ale i dorobek fałszywej religii. Fałszywej religii. To tak jakby ktoś był malarzem i nie widział, jak się rzeczy wokół dzieją, i malował jakieś stany, które w sobie przeżywa.